Witam Was serdecznie. Dzisiaj pierwszy raz przy sztucznym oświetleniu nagrywam dla Was coś z tej perspektywy. Także może wyglądać troszeczkę gorzej. Przyszedł do mnie sierpniowy GLOSSYBOX i chciałam się nim z Wami podzielić. Także jedyne co zrobiłam, to usunęłam ten pasek zabezpieczający i otwieramy pudełko. Relacja na żywo. Pudełko klasyczne, czyli nasze tradycyjne różowe. Wydaje mi się, że jest troszeczkę inaczej zrobione logo. Nie wiem, może się mylę, ale chyba nie było zawsze takie wypukłe i malutkie, tylko ciut większe i bardziej płaskie. Później się przekonam, jak pójdę oglądać stare pudełka. Otwieram. Pierwsze, co mi się rzuciło, to naprawdę pięknie pachnie. Całkowicie inaczej niż zwykle. Nigdy nie czułam takich wyraźnych zapachów od razu. Rozwiążemy naszą kokardkę. Co tu mamy? GLOSSYBOX, pocałunek słońca, lato, lato wszędzie, jakieś takie gadki typowe, miłego testowania zespołu GLOSSYBOX i zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Usuwam naszą piecząteczkę. O, pięknie tu, coś tu pięknie pachnie. Mam nadzieję, że nic mi się nie porozlewało. Może to to? Nie. Tutaj mamy krwawa pomarańcza i wanilia, żel do mycia ciała, John Master Organics, John Masters, przepraszam. I to jest żel pod prysznic czerwona pomarańcza i wanilia, żel o łagodnej kremowej formule zawierającej substancje myjące z kukurydzy i orzecha kokosowego. O, to super. Po użyciu skóra staje się miękka i gładka. Pełny produkt ma 236 ml. Tutaj dostaliśmy miniaturkę, która ma 30 i pełny produkt kosztuje 87 zł, <laughs> także hardcore. Zobaczymy, jak to pachnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, ale to nie jest ten zapach, który mi tu dominuje, dlatego szukam dalej tego źródła. To pachnie bardzo ładnie, podoba mi się. Ja lubię takie małe rzeczy. Jak już mówiłam Wam, wolę produkty do pielęgnacji, do higieny, niż takie jakieś malowidła, ponieważ raczej się nie maluję, nie wiadomo ile. A często jestem gdzieś na wyjazdach, na basenie. Przyda mi się to. Podoba mi się takie coś i wyciągnę to. Jakiś spray z takim dziwnym <laughs> człowieczkiem. To jest mgiełka do ciała, do twarzy. <laughs> Mgiełka do twarzy. I to jest pełny produkt. Mgiełka do twarzy z łagodnym ekstraktem z lawendy i odświeżającym ekstraktem z mięty pieprzowej. Pomaga odżywić i nawilżyć skórę i ona kosztuje 35 zł za 100 ml, czyli za ten produkt 35 zł tu mamy. To jest świetna rzecz dla ludzi, którzy pracują w klimatyzowanych pomieszczeniach, dla ludzi, którzy dużo latają samolotem.
Także no ja zaraz kończę studia i kto wie, gdzie wyląduję, więc cieszę się w sumie, bo zawsze miałam ochotę kupić sobie coś takiego, ale na takie gadżety szkoda zwykle pieniędzy, bo to się wydaje takie niepraktyczne, niepotrzebne, nie takie jak krem nawilżający, tak? Także cieszę się, podoba mi się to. Podoba mi się, że to dostałam. Pachnie fajnie, taką sauną przełamaną czymś właśnie zioło, takim owocowym. Sauna dzięki tej lawendzie. Fajny zapach, naprawdę. O, si. O, to jest fajne. Wygląda super, tak aptecznie, tak profesjonalnie. Widać tutaj, że dla zniszczonych włosów. To jest nowość w Polsce. 3-minutowa odżywka zawierająca Australian Balm Mint. Pomaga wygładzić szorstką powierzchnię włosa i przywraca gładkość, ułatwia rozczesywanie oraz dodaje blasku włosom. Pełny produkt ma 250 ml i kosztuje 29,99. Tutaj mamy 75 ml. To jest taka idealna porcja nawet do moich długich włosów, żeby tego użyć tak ze 3-4 razy, więc żeby to porządnie przetestować. I widzę, że tutaj mamy do kompletu szampon, co jest rewelacyjne, bo rzadko się zdarza, żeby mieć miniaturki z kompletu. Bardzo się cieszę, to się nadaje super na jakiś taki tygodniowy wyjazd, parudniowy wyjazd, albo po prostu do noszenia ze sobą na siłownię czy na basen, także rewelacja. Szampon jest, widzę, troszkę inny. Australijski olejek z orzechów makadamia. Uwielbiam makadamię. Intensywnie nawilża i wygładza włosy, które stają się miękkie, lśniące i łatwiejsze w układaniu. Również nowość w Polsce. Także bardzo fajnie. Zobaczę jeszcze, jak to pachnie. To jest to. To jest ten zapach, który mi tutaj się udziela, takiej wzbogaconej czymś bardziej ekskluzywnym gumy balonowej. Naprawdę fajny zapach, bardzo przyjemny, taki hipnotyzujący wręcz. Dobra, mamy jeszcze tu dwie rzeczy, widzę. Maskara z Avonu. Znowu Avon mamy, drugi raz z rzędu. To jest dziwne. Tusz do rzęs Mega Effects, pełny produkt i nowość w Polsce. Kosztuje on 29,99. Nowa rewolucyjna maskara ze zginającą się w różnych kierunkach rączką szczoteczki. Zapewnia komfortową aplikację, dokładnie pokrywa rzęsy, nadaje im głęboką czerń i niezwykłą objętość. Ja bardzo lubię maskary z Avonu, muszę się przyznać. Super Shock. Użyłam już chyba 10 opakowań. Super Szoki są świetne. No i niestety kupiłam sobie Super Szoka z 10 dni temu nowego, a stary jest na wykończeniu, także troszkę ta maskara będzie musiała u mnie poczekać, ale będę używała dwóch naraz, a ja zawsze używam najpierw jednej rzeczy, potem drugiej. Wiem, że to takie jakieś mało kobiece, używać wszystkiego do końca, mieć tego mało, zamiast dużo naraz, ale tak już mam. O, jakoś dziwnie się to... O ja! Widzieliście kiedyś coś takiego? W ogóle nie wiem, jak tego używać. Jak mam teraz zdjąć?
Wiecie co, ja nie mam pojęcia, jak tego się używa. Serio, może tu jest napisane. <laughs> Nie mam pojęcia, jak otworzyć maskarę. To jest, o, jest instrukcja. Instrukcja jest. No, trzeba to ciągnąć. <laughs> Że co? I co ja mam z tym zrobić? Przepraszam. Ja czuję, że pomaluję sobie tym cały łuk brwiowy, nos i wszystko dookoła, no ale dobra, no spróbujemy. Jest fajne, takie dziwne, w życiu czegoś takiego nie widziałam, także jestem nawet zadowolona, bo lubię dziwadła. Fajnie, podoba mi się ten GLOSSYBOX. I ostatnią rzeczą jest pędzel do bronzera i różu. Prezent od GLOSSYBOX, marki GLOSSYBOX. Około 30 zł kosztuje podobno. Znowu muszę się przyznać, ja jestem po prostu... No jestem beznadziejna do testowania tych Glossy Boxów, ja niczego nie używam. Mam dwa pędzle, owszem, jeden do różu takiego zwykłego, taki duży, i jeden do bronzera. Kurczę, ten do bronzera to ma już dobre z 8 lat, czasem go piorę w szamponie, także może faktycznie pora go wymienić. Jest bardzo przyjemny w dotyku. Ja się na pędzlach w ogóle nie znam, ale wydaje mi się, że jak ma taką fajną, zaokrągloną, to się faktycznie do tych policzków nadaje. No niestety śmierdzi. O, bardzo śmierdzi. Śmierdzi chińskimi trampkami, także nie wiem. Wcale nie wiem, czy chcę, żeby to miało styczność z moją twarzą. Jeszcze się zastanowię nad tym. Ogólne moje wrażenia są takie. Troszkę bardziej mi się podobał ten lipcowy, ale ten też mi się bardzo podoba. Głównie dzięki temu, że mamy tutaj komplet tego, co wygląda na takie bardzo porządne. Myślę, że będę zadowolona z tego. Bardzo podoba mi się ten żel. Jest taki ekskluzywny i tak czuję się rozpieszczana. W sumie taka jest intencja tego Glossyboxa, przynajmniej w moim przypadku chcę czuć się rozpieszczana. Chcę, żeby co miesiąc przyszło do mnie piękne różowe pudełeczko z trocinkami w środku i z kosmetykami, których bym sobie normalnie nie kupiła, bo niby po co, skoro używam ciągle tego samego. Cieszę się również z tej mgiełki, bo wiem, że to jest rzecz, która może zwiększyć nasz komfort pracy bądź przebywania w różnych pomieszczeniach, a z drugiej strony zawsze jakoś jestem daleka od chęci zakupu, mimo że coś tam mnie korci, ale oczywiście rozsądek wygrywa, więc cieszę się, że to mam. Z tego to trochę się boję, nie wiem, czy będę umiała tego użyć, no ale spróbuję i może będę zadowolona, bo naprawdę lubię maskary z Avonu, więc nie jestem uprzedzona absolutnie do tego produktu. Pędzel, no śmierdzi, no zobaczymy, może będę go używała. Reszta mi się jak najbardziej podoba. Tutaj jeszcze widzę, że mam... Myślałam, że mam jakąś zniżkę, a tu jest tylko, czy znalazłaś w swoim pudełku niespodziankę, bo jest tutaj 100 takich lucky boxów wysłali, ale niestety nie, ja nie mam niespodzianki, <laughs> nie do mnie to trafiło. Dobra, to żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!